Wow, to nowy filmik, wyzwanie naleśnik kontra długopis 3D. I mamy tu nasze ulubione postacie, Wednesday i Enid. Tak, to będzie świetna zabawa, więc zaczynamy. Enid, przestań się wygłupiać. Dziewczynki, proszę o uwagę. Tak, waszą pierwszą nagrodą jest różowy samochód. Myślę, że wszystkim się bardzo spodoba. Dostanie go ta z was, która lepiej go narysuje. Hurra! Okropny ten samochód. Tak, czas start. Zaczynajcie.
Let's go!
Dobra, muszę jak najszybciej zacząć.
Oh my God.
Gdyby był chociaż czarny. Chociaż zaraz mogę kazać rączce pomalować go na czarno. Byłoby świetnie. Tak, tak, ostrożnie. Mój samochód będzie najładniejszy. Tylko spójrzcie, jaki super naleśnik mi wyszedł. Enid, przestań kręcić szpatułką. Lepiej zacznij rysować, Wednesday, bo inaczej przegrasz. Enid ma rację. I tak, mam mały samochodzik i z jego pomocą mogę zrobić swój. Użyję do tego długopisu 3D. Mam już kontur. Teraz zrobimy koła i drobne detale. Dyrektorka na pewno będzie zachwycona. Doskonale. Dziewczynki, wasz czas się skończył. Pokażcie, co zrobiłyście. Wednesday? Ale samochód jest różowy. Przykro mi, ale to nie jest to.
No.
Ale mój samochód wygląda lepiej.
Let's go!
Enid, pokaż swoją pracę. Niesamowite. Twój naleśnik wygląda jak ten samochód. Wygrywasz kluczyki do tego fantastycznego samochodu. Gratuluję. Wow! To najlepszy dzień w moim życiu. Bardzo chcę się nim przejechać. Dziękuję, dziękuję. O rany! Co za dźwięk! Super! Dobra, na razie jadę na przejażdżkę. Ojej! Ups, trzeba było sprawdzić, czy ma prawo jazdy. O nie, Enid, stój! Szkoda samochodu. Dziewczyny, teraz będziecie walczyć o tę cudowną sukienkę. Podoba się wam? Muszę przyznać, że jest super. Nie, jest straszna. Enid, a jeśli zrobię o tak? Nie jest taka straszna, prawda? Teraz ta sukienka jest naprawdę wspaniała.
Last stop.
Wednesday, nie martw się. Będzie taka, jak zechcesz, jeśli ją wygrasz. No dobra, czas zaczynać.
Czas start.
Let's go!
Wednesday, nawet o tym nie masz. Ja po prostu muszę wygrać. I tak, mam lalkę Barbie. Ale nie potrzebuję jej, potrzebuję tylko jej sukienki. Kładziemy sukienkę na patelnię i obrysowujemy ciastem. Od czego mam zacząć? O, lalka Enid. Mogę narysować sukienkę bezpośrednio na niej. Będzie bardzo realistycznie. I tak, zaczynajmy. Tak, już czuję smak zwycięstwa. Gotowe! Ej, a gdzie jest moja Barbie? O nie! Wednesday, chcesz zniszczyć moją lalkę! Nie pozwoliłam ci jej wziąć! Musimy zdjąć z niej ten okropny strój! Zniszczyłaś moją sukienkę! Zaraz ci... A! Ogień! Trzeba to ugasić! Mój naleśnik zaraz się spali! Dziewczynki, co tu się dzieje? Pożar! Musimy go szybko ugasić! Mam nadzieję, że to ugasi pożar. Co za koszmar! Jesteśmy całe mokre! Zadziałało. Dziewczyny, i co wy narobiłyście? Żadna z was nie dostanie sukienki. Tak bardzo chciałam ją mieć! Przestańcie już tańczyć. Przygotowałam dla was statek kosmiczny. Jesteście gotowe, żeby go narysować? W takim razie czas start.
Let's go!
Enid, ja wygram. Możesz nawet nie próbować. I jeszcze zobaczymy. 3, 2, 1. Zaczynamy. Zdecydowanie będę mieć najlepszy statek kosmitów. Już wyobrażam sobie, jak lecę nim w kosmos i spotykam kosmitów. Enid nie jest dla mnie żadną konkurencją. Nie jest utalentowana jak ja, a długopisem 3D rysuje się o wiele lepiej. Enid, ja już wszystko zrobiłam. A tobie jak idzie? Panuję nad sytuacją. Postanowiłam zrobić nie spodek, a prawdziwego kosmitę. Oryginalnie i fajnie. Można przewracać. Dziewczynki, czas minął. Pokażcie, co narysowałyście. Enid, to w ogóle nie to. Wednesday, a ty? To ja rozumiem. Fantastyczny latający spodek. Gratuluję wygranej. Podejdź tu. O tak. W końcu będę mogła polecieć w kosmos i zobaczyć obcych.
Cool.
Na razie lecę do kosmitów.
Niesamowite. Jestem na księżycu. Ale super. A gdzie są kosmici? Wiedziałam, że istniejecie. Tak, dobrze. Może na początek nauczę was naszego tradycyjnego tańca. Tak, brawo, super. Chcecie zobaczyć waszą nową nagrodę? To będzie ogromna lalka Barbie. Co? Nie chcę takiej. Wow, ale super! To będzie moja najlepsza przyjaciółka. Chcę jak najszybciej zacząć. I tak. Zacznę od różowego ciasta. Narysuję kontur i wypełnię ciastem. Ale mi wyszedł ładny profil. Mam ciarki na samą myśl o zwycięstwie. Całkiem nieźle, Enid. A ja mam pewien pomysł. Też narysuję Barbie, ale w swoim stylu. W stylu potwora. Będzie miała zielone włosy, szkielet i nie będzie stała w eleganckim pudełku, a w trumnie. Dziewczynki, czas minął. Pokażcie swoje prace. Enid, świetnie. A Wednesday? O mój Boże, co to za straszny rysunek. Wygrywa, rzecz jasna, Enid. Gratuluję. Hurra, hurra, wygrałam! Jestem taka szczęśliwa. Dziękuję, dziękuję. Cześć, Barbie, jesteś taka piękna. Cześć. Wow, ona ożyła. Niesamowite. Chodź ze mną. Zapraszam cię na piknik. Ale fajnie. A gdzie jest herbata? Dziwne, ale dobra, pobawmy się, jakbyśmy piły herbatkę. Aha, jasne, o tak. Świetnie. Nowa runda, nowa nagroda. Patrzcie, co dla was mam. To uroczy pies robot. Ma nawet pilota. Dobra, znacie zasady, zaczynajcie. Czas zaczynać. Zacznę od konturu. Świetnie, a teraz malujemy detale kolorowym ciastem. A na koniec wypełniamy wszystko białym ciastem. Gotowe! Można przewracać. Och, jaki słodki piesek mi wyszedł. Teraz ja spróbuję. Na pewno wyjdzie mi o wiele ładniej. 4 łapki gotowe i przechodzimy do tułowia. Voila! Mój piesek jest już gotowy. Czas minął. Wednesday, pokaż swoją pracę. Niesamowite, brawo! Jaki słodki piesek ci wyszedł. Enid?
O rany, twój piesek jest jeszcze słodszy. Nawet nie wiem, która z was powinna wygrać. Wiecie co? Obie wykonałyście świetną robotę, więc piesek trafia do was dwóch. Możecie podzielić się zabawką? Pewnie. Ej, Wednesday, daj mi się pobawić. Nie, Enid, ja będę pierwsza. Właśnie, że ja! Oddawaj pilota! Ja pierwsza nacisnę. Nie, ja pierwsza, ja! O nie, nasz piesek się zepsuł. Biedactwo! Co za koszmar! Biedny piesek. Dziewczyny, uwaga, uwaga! Mamy nową nagrodę. To kraina słodkości. To świat, w którym wszystko jest zrobione ze słodyczy. Co? Pierwszy raz o takim słyszę. Uwierzcie mi na słowo, spodoba się wam tam, ale wejdzie tam tylko ta z was, która zrobi lepszy rysunek. I tak możecie zaczynać.
Yes!
Czas... Chwileczkę. O, jest moja klepsydra. Czas start. Tak, koniecznie muszę to wygrać. I tak, będę potrzebować kolorowego ciasta, żeby narysować śliczne, kolorowe wejście. Wychodzi mi naprawdę nieźle. I przewracamy. O rany, ale ładnie. Wsadzamy żółty kolor do długopisu. O rany, nienawidzę rysować jaskrawymi kolorami. Dlaczego nic mi nie wychodzi? Ale muszę to wygrać. Dobra, zrobię to rękami. Nie, to okropne. Wednesday, nie rzucaj się! Zacznę od nowa. Tym razem mi się uda. I tak, ostrożnie. Dziewczynki, czas minął. Pokażcie swoje prace. Wednesday, to okropne, sama rozumiesz. A praca Enid to co innego. Naleśnik jest naprawdę piękny. Gratuluję zwycięstwa. Hurra! Słodki świat jest mój! Dziękuję bardzo. No to idę. Niesamowite. Tam jest tak magicznie. Ciekawe, czy to naprawdę wszystko jest jadalne? Jaki apetyczny pączek. Pycha. A ta ściana jest zrobiona z czekolady. Jestem w szoku. A dachy z waty cukrowej. A te żelkowe misie są takie śmieszne i smaczne. O rany, czuję się jak w cudownym śnie. O tak, nie mogę się oderwać. Chyba już się najadłam. Ale na lizaka znajdzie się miejsce. Ojej.